Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Anatomia Ściany, w którym skupiamy się na sektorze remontowo-budowlanym oraz wykończeniach wnętrz. Dzisiaj omówimy kilka rodzajów tapet, ich cechy oraz rekomendowane zastosowanie, co pomoże Ci wybrać najbardziej odpowiedni rodzaj tapety do Twojego domu. Pamiętaj, że na naszym kanale na YouTube oraz platformach podcastowych dostępne są również inne materiały, na przykład odcinek o tym, jak kłaść tapetę i jak się przygotować do tapetowania. Dlatego koniecznie subskrybuj nasz kanał i polub ten materiał. Pozwoli nam to dotrzeć do nowych słuchaczy. Zapoznaj się również z innymi naszymi nagraniami oraz blogiem Anatomia Ściany. Tam znajdziesz kolejne przydatne materiały, które pomogą Ci odpowiednio przygotować się do tapetowania lub remontu Twojego mieszkania. Rodzaje tapet. Jak się w nich odnaleźć, jakie są ich rodzaje oraz zastosowanie. Dzisiaj przyjrzymy się różnym rodzajom tapet, które mogą odmienić wygląd każdego wnętrza, nadając mu wyjątkowy charakter i styl. Jak zapewne wiesz, tapety są nie tylko estetycznym elementem dekoracyjnym, ale również funkcjonalnym rozwiązaniem, które może wpływać na akustykę, izolację termiczną czy łatwość utrzymania czystości w pomieszczeniu. Jak zatem wybrać odpowiedni rodzaj tapety do Twojego pokoju? W pierwszej kolejności zapoznajmy się z tą podstawową i najtańszą opcją, a dokładnie tapetą papierową. Tapeta papierowa to ekonomiczna opcja dekoracyjna, która umożliwia dynamiczne i stosunkowo proste odświeżenie wyglądu Twojego mieszkania. Jej różnorodność wzorów, od klasycznych po nowoczesne grafiki, sprawia, że świetnie nadaje się do szybkiego dostosowania wnętrza do aktualnych trendów lub indywidualnych preferencji. Mimo przystępności cenowej i łatwości montażu, tapety papierowe mają również wady. Charakteryzują się niską odpornością na wilgoć, ścieranie oraz uszkodzenia mechaniczne, co sprawia, że nie nadają się do pomieszczeń takich jak kuchnie czy łazienki, gdzie ściany są narażone na częste zabrudzenia i wilgoć. Na rynku spotkasz również tapety papierowe na podłożu flizelinowym lub wzmocnione akrylowo, co poprawia ich parametry pod kątem wytrzymałości i montażu, czyniąc je bardziej atrakcyjną opcją dla osób szukających kompromisu między stylem a funkcjonalnością. Tapety papierowe są również odpowiednie dla alergików oraz osób ceniących zdrowy mikroklimat w pomieszczeniach dzięki ich właściwościom hipoalergicznym i przepuszczalności powietrza. Jednak ze względu na liczne wady i szybsze zużycie w porównaniu z innymi rodzajami okładzin ściennych, ich stosowanie wymaga rozwagi. Rekomenduję zastosowanie ich w pomieszczeniach o mniejszym ruchu, gdzie nie będą narażone na uszkodzenia mechaniczne i zabrudzenia. Kolejny rodzaj tapet to tapety flizelinowe. Ten rodzaj jest niezwykle popularnym wyborem wśród dekoratorów wnętrz ze względu na ich wyjątkową trwałość i estetykę. Wykonane są z włókniny poliestrowej i cechują się elastycznością oraz wytrzymałością, co czyni je idealnym rozwiązaniem do każdego pomieszczenia.
Pokrycie warstwą kleju umożliwia szybki i bezproblemowy montaż, co jest dużym udogodnieniem dla osób samodzielnie odnawiających swoje wnętrza. Ponadto tapety flizelinowe są odporne na światło, dzięki czemu kolory pozostają intensywne przez wiele lat, niezależnie od ekspozycji na promienie słoneczne. Dodatkowo łatwość w czyszczeniu sprawia, że tapety te są praktycznym wyborem zarówno do salonów, jak i kuchni czy łazienek, gdzie narażone są na zabrudzenia. Kolejną ich zaletą jest zdolność do poprawy izolacji akustycznej i cieplnej wnętrz. Specjalna kombinacja włókien syntetycznych oraz celulozy zapewnia doskonałą oddychalność ścian, jednocześnie zwiększając komfort termiczny i akustyczny pomieszczeń. Tapety te są również bardzo odporne na zarysowania, pęknięcia oraz odkształcenia, co gwarantuje ich długotrwałą estetykę. Flizelina, jako wszechstronny materiał, może być łączona z różnymi powierzchniami, w tym winylowymi, papierowymi, a nawet tekstylnymi, metalowymi i szklanymi, co otwiera szerokie możliwości aranżacyjne. Dzięki swojej uniwersalności tapety flizelinowe doskonale maskują nierówności i uszkodzenia ścian, nadając im gładki i elegancki wygląd. Kolejnym bardzo popularnym na rynku rodzajem tapet są tapety winylowe, głównie z powodu swojej wszechstronności i wytrzymałości. Tapety winylowe charakteryzują się wyjątkową odpornością na uszkodzenia mechaniczne, co sprawia, że idealnie nadają się do pomieszczeń o wyższym natężeniu ruchu, takich jak przedpokój, korytarz czy pokój dziecięcy. Dzięki swojej grubości tapeta winylowa doskonale maskuje wszelkie niedoskonałości ścian, co jest dodatkowym atutem przy renowacji starszych pomieszczeń. Jej montaż jest prosty, nawet dla osób bez wcześniejszego doświadczenia, a demontaż nie sprawia większych trudności, co czyni ją idealnym rozwiązaniem dla osób, które lubią często zmieniać wygląd swoich wnętrz. Dodatkowym atutem tapety winylowej jest jej odporność na wilgoć, co pozwala na łatwe utrzymanie jej w czystości oraz zastosowanie w pomieszczeniach o wyższej wilgotności, takich jak kuchnia czy łazienka. Musisz jednak pamiętać, aby unikać bezpośredniego kontaktu tapety z wodą, ponieważ nie jest to tapeta wodoodporna. Warstwa winylowa, która znajduje się na podkładzie papierowym lub flizelinowym, zapewnia ochronę przed wilgocią i uszkodzeniami, a także umożliwia szybkie i łatwe usuwanie plam przy użyciu wilgotnej szmatki. To sprawia, że tapeta winylowa jest praktycznym wyborem dla każdego, kto ceni sobie trwałość i łatwość w utrzymaniu czystości w swoich wnętrzach. Obok tapety winylowej omówimy również tapetę lateksową i foliową, która jest kolejnym rodzajem tapety cenionym za swoje właściwości. Wykonane z syntetycznego papieru wzbogaconego włóknami lateksowymi, charakteryzują się delikatnie satynowym wykończeniem i większą grubością niż tradycyjne tapety.
Ta dodatkowa grubość sprawia, że skutecznie maskują nierówności ścian, co umożliwia ich zastosowanie na powierzchniach, które nie są idealnie gładkie. Dodatkową zaletą tapet lateksowych jest łatwość w utrzymaniu czystości. Wszelkie zabrudzenia można szybko usunąć wilgotną ściereczką. Ponadto są lekkie, co ułatwia ich montaż oraz zapewniają wysoką jakość nadruku, który wygląda realistycznie i wyraziście. Tapety lateksowe sprawdzają się doskonale w różnych pomieszczeniach, takich jak salon, sypialnia, pokój dziecięcy czy biuro. Mogą być stosowane na różnorodnych powierzchniach, w tym na płytach kartonowo-gipsowych, gładzi, tynkach betonowych i tradycyjnych. Przed montażem ważne jest odpowiednie przygotowanie ściany poprzez jej oczyszczenie, osuszenie i zagruntowanie. W trakcie tapetowania musisz zwrócić uwagę, aby unikać dotykania ich powierzchni, gdy są mokre, aby zapobiec uszkodzeniom. Ponadto, ze względu na niską przepuszczalność kleju i ograniczoną wentylację, nie są zalecane do pomieszczeń o wysokiej wilgotności, takich jak łazienki. Tapety lateksowe, dzięki swojej grubości i zdolności do maskowania niedoskonałości, stanowią idealne rozwiązanie dla tych, którzy chcą estetycznie i trwale wykończyć swoje wnętrza oraz zamaskować drobne nierówności ściany. Tapeta foliowa samoprzylepna to nowoczesne rozwiązanie dekoracyjne, które wyróżnia się łatwością montażu oraz minimalnym ryzykiem bałaganu. Proces jej nakładania przypomina przyklejanie dużej naklejki, co eliminuje konieczność stosowania dodatkowych materiałów, takich jak klej, pędzle czy wałki. Aplikacja jest czysta, ponieważ klej jest już naniesiony na tapetę, co zapobiega rozlaniu się go na podłogę czy meble. Dzięki temu bryty tapety nie nasiąkają wilgocią i nie rozrywają się podczas montażu. Tapety foliowe przykleja się stopniowo i równomiernie, dociskając je do ściany, co sprawia, że samodzielna aplikacja jest szybka i prosta. W efekcie można odświeżyć wnętrze bez potrzeby angażowania ekipy remontowej, co dodatkowo obniża koszty. Kolejną zaletą tapet foliowych samoprzylepnych jest ich wszechstronność oraz wytrzymałość. Tapety te są wykonane z wysokiej jakości materiałów, które nadają ścianom efektowny wygląd, przypominający strukturę kanwasu. Są one odporne na uszkodzenia mechaniczne, takie jak zarysowania, a także łatwe do utrzymania w czystości. Wystarczy przetrzeć je wilgotną szmatką, aby usunąć kurz i zabrudzenia. Co więcej, tapety te można stosować nie tylko na ścianach, ale również na innych powierzchniach, takich jak drzwi, szafy czy blaty stołów, co pozwala na tworzenie spójnych i nietypowych aranżacji wnętrz. Nawet osoby bez doświadczenia w montażu tapet poradzą sobie z ich aplikacją, ponieważ ewentualne błędy można łatwo naprawić, odklejając i ponownie przyklejając tapetę, zanim klej w pełni zwiąże.
Świetnie. A teraz przedstawię Ci trzy zupełnie inne rodzaje tapet. Pierwszym z nich będą tapety tekstylne. Tapety tekstylne, znane również jako tapety materiałowe, to elegancka alternatywa dla tradycyjnych tapet papierowych. Wykonane z tkanin takich jak jedwab, len, bawełna czy welur, wprowadzają do wnętrz luksusowy wygląd i niepowtarzalny urok. Ich miękka faktura i delikatny połysk potrafią przekształcić każdą przestrzeń, nadając jej ciepło i przytulność. Tapety te idealnie pasują do salonów, sypialni oraz gabinetów, gdzie pełnią zarówno funkcję dekoracyjną, jak i izolacyjną, poprawiając akustykę pomieszczeń. Ściany pokryte jedwabiem zyskują luksusowy blask, podkreślający estetykę wnętrza. Mimo że jedwab naturalnie lśni, pamiętaj, że dostępne są także wersje matowe. Tapety jedwabne powstają z mieszanki włókien nietkanych lub celulozy z lnem lub jedwabiem. Firmy często wykorzystują takie połączenie, co sprawia, że faktycznie są to tapety tekstylne, a nie imitacje. Przed montażem warto jednak zapoznać się z zaleceniami producenta, gdyż jest to jedno z najdelikatniejszych wykończeń. Zwróć uwagę, że tapety tekstylne wyróżniają się wyraźnymi strukturami tkanin i przyjemnym dotykiem. Bazą jest papier lub materiał nietkany, na który nakłada się tkaniny lub przykleja włókna tekstylne. Wzory można aplikować za pomocą sitodruku, co daje Ci wiele możliwości aranżacyjnych. Kolejnym rodzajem tapet o szczególnych właściwościach są tapety wodoodporne. Tapeta wodoodporna do łazienki wykonana jest z włókna szklanego oraz poliuretanu i łączy funkcjonalność z wyjątkowym designem. Jest odporna na wodę, wilgoć oraz różne środki czyszczące i dezynfekujące, dzięki czemu świetnie sprawdza się w domach oraz przestrzeniach publicznych, takich jak hotele czy restauracje. Można ją zastosować nawet w strefach mokrych, takich jak obszar pod prysznicem, co nada Twojej łazience unikalny wystrój i charakter. Tapeta wodoodporna dostępna jest w różnorodnych wzorach, od delikatnych kwiatów po nowoczesne abstrakcje, co pozwala na stworzenie luksusowego wnętrza w dowolnej stylistyce. Łatwość montażu i konserwacji, a także przystosowanie do pomieszczeń o podwyższonej wilgotności, takich jak kuchnie czy łazienki, sprawia, że jest to praktyczne i wygodne rozwiązanie. Tapeta ta wyróżnia się wyższym kosztem produkcji, co klasyfikuje ją jako produkt premium, idealny do ekskluzywnych aranżacji. Zapewnia nie tylko ochronę ścian, ale także odmienia wystrój Twojej łazienki, nadając jej nowoczesnej elegancji. I ostatni rodzaj, jaki dzisiaj omówimy, to tapety akustyczne. Tapety akustyczne to nowoczesne rozwiązanie, które łączy estetykę, oferując jednocześnie elegancki wygląd, ale przede wszystkim dostarcza ważną dla wielu osób funkcjonalność, którą jest poprawa jakości akustycznej wnętrz. Te zaawansowane technologicznie produkty są idealne dla osób pragnących wyciszyć swoje mieszkanie lub inne pomieszczenia, takie jak biura, hotele czy placówki edukacyjne.
Tapety te skutecznie redukują hałas i pogłos, tworząc cichsze i bardziej komfortowe środowisko. Ich bardzo dużą zaletą jest zdolność do tłumienia dźwięków, bez konieczności zmniejszania przestrzeni użytkowej, co jest częstym problemem w przypadku tradycyjnych metod izolacji akustycznej. Co więcej, tapety akustyczne są dostępne w szerokiej gamie wzorów i kolorów, co pozwala na ich dopasowanie do różnych stylów wnętrzarskich, od minimalistycznych przez nowoczesne, aż po vintage. Dzięki temu możesz nie tylko poprawić wygłuszenie pomieszczeń, ale także nadać im unikalny charakter. Tapety są jednym z najbardziej wszechstronnych i stylowych sposobów na odświeżenie wnętrza, oferując szeroki wachlarz wzorów, tekstur i funkcjonalności. W nagraniu omówiliśmy różne rodzaje tapet, które można dostosować do indywidualnych potrzeb i warunków pomieszczeń. Tapety winylowe zachwycają swoją wytrzymałością i odpornością na uszkodzenia, co czyni je idealnym wyborem do często użytkowanych przestrzeni. Tapety flizelinowe, dzięki swojej trwałości i łatwości montażu, są doskonałe dla osób ceniących zarówno estetykę, jak i funkcjonalność. Z kolei tapety foliowe samoprzylepne umożliwiają szybkie i czyste odświeżenie wnętrza, podczas gdy tapety tekstylne dodają elegancji i luksusu, poprawiając jednocześnie akustykę pomieszczeń. Tapety wodoodporne, zaprojektowane z myślą o wilgotnych środowiskach, takich jak łazienki i kuchnie, oraz tapety lateksowe, które skutecznie maskują niedoskonałości ścian, mają swoje unikalne zalety. Dla tych, którzy pragną ciszy i spokoju, tapety akustyczne stanowią nowoczesne rozwiązanie poprawiające komfort akustyczny wnętrz. Każdy z tych rodzajów tapet ma swoje specyficzne właściwości, które mogą znacznie wpłynąć na funkcjonalność i estetykę przestrzeni, w której są zastosowane. Zapraszamy Cię do naszych kolejnych nagrań i artykułów, gdzie będziemy kontynuować temat dekoracji wnętrz, oferując praktyczne porady i inspiracje, a także zachęcamy do współpracy specjalistów, którzy z dbałością o wysoką jakość świadczonych usług zajmują się instalacją tapet dla klientów indywidualnych i biznesowych. Dziękuję za Twoją uwagę i odsłuchanie tego nagrania. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij go polubić i zasubskrybować nasz kanał Anatomia Ściany. Znajdziesz go na YouTube, Spotify oraz Apple Podcast. Zapraszamy Cię również na naszego bloga o tej samej nazwie Anatomia Ściany. Znajdziesz tam kolejne przydatne materiały oraz sklep z tapetami, gdzie możesz wybrać idealny dla siebie wzór. A jeśli jesteś specjalistą, który profesjonalnie zajmuje się tapetowaniem i szukasz możliwości współpracy, napisz do nas. Jesteśmy otwarci na współpracę ze specjalistami, którzy potrafią dostarczyć klientom wysoką jakość realizacji usługi. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie do tego odcinka lub na naszym blogu w dziale Współpraca. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do kolejnego odcinka.